Witam was wszystkich, z tej strony to ja, HudsonMaverick, w dominacji na Village. Pamiętacie, że dominacja na Village to jest... Oh my fucking god. To jest coś przerażającego. W ręce ACR z tłumiczkiem i celowniczkiem eleganckim, najlepszym celownikiem do ACR-a, jedynym celownikiem, który powinien być przy ACR-ze, nie hybrydowy. Ups. Nie ACOGi, tylko właśnie ten. Killstrike'i, Predzio, nalot precyzyjny i Strafe Run. Tutaj dlaczego stoję w jednym miejscu? Ponieważ dostałem telefon od mojej mamy i coś tam chciała porozmawiać. Oczywiście ja z nią rozmawiałem i myślałem, że zaraz umrę. Ale tutaj się rozmowa skończyła. I co mogę tak jeszcze do tego komentarza? No, był to dosyć badassowy wynik. Bardziej trzymałem się właśnie po tej stronie mapy, jeżeli chodzi o bycie dominantem. Byłem dosyć gorszym takim. Tu oczywiście jeszcze odkładanie komórki. Wiązało się z tym, że normalnie celowanie moje ssało pałę. Pięknie, patrzy się na mapę. O nie! Nie spojrzałem, ale już teraz spojrzałem. I tak, dzisiaj o czym bym z wami porozmawiał, bo nie chcę tutaj blame'ić tej gry, że ona jest gówniana, że ja jej nienawidzę, bo spytajcie się Siala, on wie, że ja tej gry nienawidzę, że ta gra jest według mnie gówniana i po prostu ja nie potrafię ścierpieć za każdym razem, kiedy wchodzę na tą grę. Począwszy od respów, skończywszy na mapach, nie, począwszy od respów, przez mapy, aż do broni, które są zryte. To dzięki Sial za to, ale oczywiście podnoszenie to jest też coś fajnego. I mówię tu, ja tutaj będę, mówię wam, tutaj będę bardziej trzymał się po tej stronie mapy. Jeżeli chodzi o bycie osobą wspierającą i grającą w dominację, to zależy na jakich mapach, jako że Village nienawidzę, to chciałem coś spróbować tutaj. No ale zobaczycie, jak to wyszło, nawet mi się wydaje, że dosyć badasowo. A więc tak, dzisiaj porozmawiamy o cenach. Może to troszkę taki oklepany temat, ale jakoś nie słyszałem u żadnego z zagrajmerów, żeby narzekał, czy po prostu mówił o jakichśkolwiek cenach. I właśnie to chciałem dzisiaj, dzięki za zadanie mi jednego staka, właśnie dzisiaj to bym chciał z wami powiedzieć. Zauważcie, że ja kupiłem sobie 2 lata temu, nie, 2 lata temu? Czy rok temu? Nie, z 2 lata temu kupiłem sobie, no nie sobie kupiłem, nie, bo starsza mi kupiła, Playa trójkę. I tak, i... No i fajnie, no kupiłem sobie Wrestling, kupiłem sobie God of War, Heavy Rain i zauważyłem po jakimś czasie, że pieniądze lecące z portfela na gry z Playa trójki idą w zastraszającym tempie.
Sorry, gościu. Bo zauważcie, że kupując gry na PlayStation, po prostu tak wam leci kasa. Jedna gra zwykła, dajmy na to WWE 12, które wyszło, kosztowało 220 zł. To jest cena, przyznam wam, dosyć przerażająca, jak przynajmniej dla mnie. Może dla was to jest nic nowego, że <clears throat> wydajecie tyle pieniędzy na tą grę, ale dla mnie to jest akurat dosyć dużo. Potrójne zabicie, yeah. Pięknie, pięknie. Kolejne gry typu God of War 200 zł, Heavy Rain 200 zł. No jeszcze UFC, które ostatnio kupiłem, ale to wymieniałem tak naprawdę. UFC wymieniałem sobie za bardzo ładny Scar złoty sial. Właściwie wymieniałem sobie za... Za co sobie wymieniałem? Za UFC poprzednie najpewniej. No za UFC poprzednie wymieniałem. I kosztowało to mnie 100 zł. Wiecie, w tych takich sklepach z wymianami. Chciałem wam tutaj pokazać jedną rzecz. Nie mogę. W wyniku. Szkoda. Ale musicie mi uwierzyć, że tutaj miałem wynik na 0. Więc no, było dosyć badasowo. Nie wbiłbym Moaba, bo wiadomo, czym ja Chociaż... Gdybym się postarał naprawdę, to by się udało.
The plane go reach in 5 seconds.
Plane reach in 5 seconds. Spójrzmy teraz na inne ceny. Bo właśnie, no tam jeszcze co do tej gry, no to wiadomo. Poszedłem po prostu do sklepu, gdzie można wymieniać gry i skupywać tańsze. Ale jeżeli spojrzymy na inne ceny, ceny książek w Empiku Assassin's Creed Cruciata, czy jak to tam się nie nazywało, kosztowało mnie 40 zł za książkę. To jest dużo. Książki według mnie osobiście powinny kosztować jakiś maksimum, no do 20, no do 25 zł. Chociaż no wiadomo, no jednak człowiek musiał się napracować, pisząc tą książkę, ale zobaczmy taki nakład, patrzcie, patrzcie. Tutaj mówię, no nie, no nie podejdę do niego, bo on mnie zabije, on coś ma. No i <laughs> Meksykan dał mi zabicie go. Yeah, straight from. Kolejny. Tutaj chyba zaraz będzie koniec ogólnie tej pierwszej części, bo host się zmienił. Host migration. Ale to chyba w tym momencie, czy jeszcze nie? No jeszcze nie. I... O, tutaj się zaraz będzie zmieniał host. O jak... Czekajcie. No okej, no to zaraz się zmieni host i ja się z wami tutaj będę słyszał. Więc słyszymy się, tak jak mówię, za chwileczkę. Okej, jesteśmy. Dobra, jesteśmy.
I właśnie, ceny książek, no do 25 według mnie powinno być taka największa. Nie wiem, jakoś to powinni zrobić taką zależność, jeżeli chodzi o cenę książek większych, cenę książek mniejszych, ponieważ Assassin ma 400 stron i kosztuje 4 dychy, a dajmy na to taki... Patrzcie, patrzcie na tego pedała. Z mojego teamu oczywiście. Stoi sobie i gówno, ma to w dupie. No i to była pierwsza śmierć, którą otrzymałem. I no jak na przykład jakaś książka taka bardziej... No nie wiem, jak oni to powinni zrobić, ale nie powinno być według mnie czegoś takiego, że za książkę płaci się 40 zł, bo to jest troszkę zdzierstwo według mnie. A jak ktoś chce, wiecie, ludzie mówią, czytajcie książki, nie siedźcie w domach, nie oglądajcie telewizji. O patrzcie, teraz będę ginął, teraz będę naprawdę ginął. Jak do pewnego momentu nie ginąłem w ogóle, teraz będę ginął. To jest masakra. Ale jak ludzie mówią, żeby się czytało książki, wychodziło jakoś z domów i w ogóle, to tak ja uważam, że kupienie książki, za którą będziemy mieli zapłacić 40 zł, nie ważne, że byłem w budynku. Nie, dobra, no trochę mógł mnie musnąć. Sorry. <laughs> Sorry, naprawdę sorry. Nie wiedziałem, że teraz to mi się uruchomi. Że to właśnie, no dobra, idziemy dalej, bo to tak zapieprzam się. Muszę mówić na temat, a nie tak zwracać później uwagę na co innego. Ale ceny książek uniemożliwiają wam takie coś, bo ja sobie wolę wydać te 120 zł na grę tak naprawdę. Już te 120 zł, bo to jest strasznie też zdzierstwo, żeby za gry płacić 120 zł na PC-ta za taką zwykłą grę. To jest strasznie zdzierstwo. To jest przerażające zdzierstwo. Tak nie powinno według mnie być, no ale jest niestety. No oczywiście. Nie trafiłem. I taką grę przechodzicie właśnie w dwie, znaczy w 6 godzin, może trochę więcej, zależy co to jest. Więc to jest ogromne zdzierstwo. Ale jednak muszę wam powiedzieć, że kupowanie książek jest zarąbistą rzeczą. Właśnie ja sobie zrobiłem coś takiego, że zawsze w wakacje sobie kupuję książkę. Znaczy no niekoniecznie kupuję, zawsze w wakacje czytam książkę. I aktualnie właśnie czytam, no, Assassinka. Rok temu czytałem Noc Zombie i Miasto Żywych Trupów, które może jeszcze musnę w te wakacje. Ale to jest tak, że tylko czytam wakacje książki tak naprawdę, bo jak jest później ten rok szkolny, to są lektury, a jak są lektury, to mi się nie chce czytać nic po prostu. Więc to jest taki wiks. A jeżeli chodzi o jeszcze inną rzecz, mianowicie są to płyty.
No to muszę wam powiedzieć, bo już jestem trochę takim bardziej, nie wiem, koneserostem normalnie, jeżeli chodzi o kupowanie płyt, bo mam aktualnie chyba 6 czy 7 płyt. Guns N' Roses, wiecie, Gunsów, Slipknota i Mansona, tam parę. Najwięcej mam Gunsów oczywiście. I płyty kosztują w granicach 40 zł. Ostatnio właśnie płaciłem 40 za Slipknota. 60 zł. Najnowsza płyta Marilyna Mansona. Nie wiem nawet, jak się nazywa. Ale wiem, że kosztuje 6 dych. Starsze za 20, czyli na przykład Appetite for Destruction jest też za 40, ale na przykład Antichrist Superstar od Marilyna Mansona, która tak szczerze nie jest aż taka super dobra, nie przesłuchałem jej jeszcze całej. Ona jest taka dziwna, taka nieklimatyczna, taka po prostu dziwna, strasznie dziwna. Ale no kosztowała 20 zł, więc sobie ją kupiłem, czemu by nie. Tu przegramy to. Ach, to jest w większości moja wina, chociaż myślałem, że jednak ten team jakoś pociągnie to, jakby to powiedzieć, beze mnie. Patrzcie na to. O, i tak mnie zabili. No, zabił mnie tam ten gościu i tak. No i to tak naprawdę od wszystkim. No jeżeli chodzi o te ceny płyt, są duże, bo 6 dych za płytę to jest ogrom, według <laughs> mnie osobiście. Tak, ale takie 4 dyszki za płytkę to już jest takie, dajmy na to, na miesiąc. Co miesiąc można sobie kupić taką płytkę za 4 dychy. Tak samo jak na wakacje wydać te 4 dychy na książkę, to też jest dobre. Jeżeli chodzi o gry, wiadomo, zdzierstwo, przesada, no ale jest. Wynik 33, 3, 9. Jeżeli chodzi o bycie wsparciem dla teamu, byłem w 99% bardziej skupiony na sobie. Jeżeli chodzi o wynik, nawet spoko. Wydaje mi się, że no nie kampiłem, no po prostu spotowałem, coś tam próbowałem robić. Zacząłem oczywiście ginąć od tamtego momentu i zabiło mnie więcej razy AC-130 i Reaper niż gracze, więc no nic. Ja się mogę już z wami tylko pożegnać. Piszcie opinię, co wy uważacie oczywiście o tych wszystkich rzeczach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.